No, jestem w Schönbrunnie. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo ostatnio nie było. Jestem na tej przecince, którą wytrzebili. I zostały tylko takie drzewa, o. Wysuszone, wypalone. Mam wrażenie, że to jest wypalone. No. Coraz bardziej zielono. Zieloniutko, cieplutko. Słonecznie, chociaż wietrzyk wieje. Wieje sobie wietrzyk taki chłodny. No idę w tę stronę sobie. Z Handiego nadaję, który się trzęsie, bo jak ja biorę w inną stronę, to mi się samoistnie zdjęcia robią. No dobrze. No to idziemy sobie.